Jeżeli się przeanalizuje, w jakich okolicznościach te bramki zdobył, to jest najwyższa klasa światowa. Należy się naprawdę cieszyć, że mamy tak znakomitego napastnika już chyba od czasów Zbigniewa Bońka. Nie było do tej pory kompletnego piłkarza i Robert, mam wrażenie, że może być jeszcze lepszy. On jest cały czas taki głodny, głodny sukcesu i to jest bardzo widoczne. Jest w tym sezonie bardzo, bardzo skuteczny. W tamtym sezonie był już wyśmienity, ale teraz to już dwadzieścia trzy bramki w Bundeslidze, dziesięć w Lidze Mistrzów i goni Cristiano Ronaldo, no kto by to pomyślał. Cztery bramki z Realem, no przeszedł w tym momencie do historii.
Zwracasz uwagę, że jedną z jego takich największych zalet jest taka chłodna głowa, taka siła psychiczna. On to pokazał właśnie w meczu z Realem.
No tak, widać, że, że podchodzi chłodno. Na pewno wewnątrz cieszy się z tych bramek, no bo wiadomo, nie z dnia na dzień się strzela cztery bramki wielkiemu Rewalo, Realowi, więc no jest ogromny sukces, ale patrzy też pod drużynę, wydaje mi się, że, że ten osobisty sukces troszeczkę schodzi też na, na bok. Chce wejść do finału, to jest najważniejszy cel. Myślę, że już od, od jutra będzie, będą się skupiać na rewanżowym spotkaniu um, w Madrycie.
No właśnie, czy uważasz, że już jest pewny Der Klassiker, czy jak nazwiemy, w finale na, na Wembley, czy jeszcze coś się może zdarzyć w którymś z tych dwóch meczów?
Jeżeli chodzi o Barcelona, tutaj Bayern Monachium, wydaje mi się, że chyba już nie, nie będzie niespodzianki. A myślę, że tam Barcelona jest w stanie choćby, choćby zremisować, czy, czy nawet wygrać, ale, ale nie przejdzie dalej. Co do Realu i, i Borussii, Borussia już nie jedzie, jakby to powiedzieć, w nieznane. Borussia już grała w Madrycie, Borussia strzeliła tam już bramki. Teraz cztery jeden to jest bardzo dobry wynik, ale już nie takie mecze widzieliśmy. Borussia nie stoi wcale na straconej pozycji. Trzy bramki strzelone to jest, przepraszam, cztery bramki strzelone. To jest duży, duży plus i, i tu też poradzi sobie.
Chciałem cię zapytać o tą sytuację z, z, z Mario Goetze. Nie, nie, zasz, nie zaszkodziło to ujawnienie, jak się spodziewaliśmy, wcale Borussii, może nawet, może nawet pomogło.
Myślę, że to też świadczy o, o znakomitej psychice tego młodego piłkarza, tego dwudziestolatka, który no dzisiaj spodziewał się być może um, innego, e, innego przyjęcia w Dortmundzie. Nie słyszeliśmy dzisiaj w ogóle gwizdów. Zagrał naprawdę dobre spotkania, asystował i, I um, oczywiście ta, ta informacja poszła raczej nie ze strony Dortmundu dzień przed meczem, ale bardziej ze strony tutaj Borus, przepraszam, Bayernu Monachium, które troszeczkę chciało od, uciec od tych informacji, tych sensacji, jeżeli chodzi o um, Uliego uh, Hoeneßa, który ma problemy z podatkami.
Więc wyobraźmy sobie, że dochodzi do finału Bayern Monachium Borussia Dortmund. Czy ty wystawiłbyś Mario Goetze w tym meczu?
Ależ oczywiście nie zapomnijmy, że czwartego maja również jeszcze mamy spotkanie ligowe Borussia Dortmund, Bayern Monachium. To też będzie jeszcze bardzo ciekawe spotkanie, bo wydaje mi się, że chodzi o prestiż. Wiadomo, jeżeli chodzi o mistrzostwo, to już jest wszystko rozstrzygnięte, ale, ale też wa- bardzo ważne spotkanie i ja y, powiem inaczej, jeżeli ktoś ma jeszcze zas- zaszkodzić w tej edycji y, Ligi Mistrzów i dojdzie do finału Borussia Bayern, no to wcale bym tak nie typował na, na Bayern, że spokojnie poradzi sobie w finale.